No, dzisiaj bym chciał powiedzieć o takim w sumie silnie obecnym w Polsce temacie dotyczącym tego, czy warto pluć we własne gniazdo. Oczywiście to pluć <laughs> często występuje w formie bardziej wulgarnej, ale ja nie chcę tutaj po prostu epatować wulgaryzmem, tylko chcę o tym podyskutować. Oczywiście wiemy, że wśród europejskich pisarzy, intelektualistów, zwłaszcza w krajach niemieckich, które splamiły się Holokaustem, nazizmem itd., itd. No, Niemcy się do tego stosunkowo chętnie przyznają, Austriacy już troszkę mniej. No nie brak intelektualistów, pisarzy, artystów, którzy za cel swojego, za jeden z głównych celi swojej twórczości obrali właśnie to kalanie własnego gniazda, celowe krytykowanie własnej kultury, własnego społeczeństwa w sposób bardzo surowy, bardzo ostry, bardzo bezkompromisowy, uważając, że to jest jakby główny moralny obowiązek intelektualisty, przede wszystkim zacząć od siebie, czyli przede wszystkim zacząć od społeczności, w której się żyje, pokazać, jaka ona bywa zła, jaka ona bywa okrutna, jaka ona bywa nietolerancyjna. No ma to swoje uzasadnienie w rzeczywistości, bo rzeczywiście była druga wojna światowa, rzeczywiście no, był Holokaust, było okrucieństwo, było ludobójstwo. No i jakby przeżywanie traumy po tym, dbanie nawet przesadne o to, żeby do czegoś takiego nie doszło z powrotem, no nie jest tu dziwne. Jakby winy można zwalać nie tylko na dawny blok osi, ale również na, nie wiem, na Anglików chociażby, czy na aliantów, którzy walczyli z nazistami. No tutaj nalot dywanowy na Drezno, o którym też bardzo ciekawie i pięknie pisał chociażby Kurt Vonnegut w jednej ze swoich powieści, też nie był już uzasadniony względami militarnymi. Jak zauważa nasz publicysta Piotr Napierała, który jest germanofilem, <laughs> ale nie neonazistą, tylko po prostu germanofilem, więc jest tu bardziej wrażliwy na punkcie tego, co się stało z Dreznem, niż wielu z nas. No jak zauważa, no to też było ludobójstwo, barbarzyństwo, oczywiście uzasadnione jakoś tam odpowiedzią na dużo gorsze barbarzyństwa, ale no jednak było to barbarzyństwo i to barbarzyństwo niepotrzebne. Niektórzy historycy nawet przypuszczają, że doprowadziło ono do fanatyzacji w ostatnich miesiącach wojny Niemców, że być może łatwiej by się poddali bez tego Drezna. Ja tutaj trochę wątpię, bo <laughs> mieli dosyć wyprane mózgi Hitlerjugend i gestapowcy, więc nie sądzę, że to miało aż takie znaczenie. No ale faktem jest, że oczywiście barbarzyństwa, straszne rzeczy zdarzały się wielu społecznościom, wielu narodom i tutaj Europejczycy no, mają sporo krwi na rękach. No ale tak, krytyczne nastawienie do własnej historii nie jest niczym złym. Ale mamy z drugiej strony spojrzenie takie, <laughs> tutaj pisowskie między innymi, ale nie tylko, powiedzmy, że sporej części prawicy. Jarosław Kaczyński to określił chyba polityką wstydu, tak, że na przykład powstają w Polsce dobre filmy o tym, jak Polacy mordowali Żydów, a mało mamy dobrych filmów o tym, jak Polacy ratowali Żydów. Gdybyśmy mieli mentalność bardziej amerykańską, bardziej hollywoodzką, na pewno na świecie nie jeden popularny film mówiłby o dzielnych bohaterach polskich, wymyślonych postaciach, ale bardzo charakterystycznych, którzy właśnie z narażeniem życia niemal jak supermeni ratowali Żydów, tak? I byśmy się tym dobrze bawili. Nie byłoby to zupełnie niezgodne z prawdą, bo jednak wielu Polaków ratowało Żydów, a oznaczało to dla nich, dla ich rodzin, nawet dla ich bliskich sąsiadów ryzyko śmierci, tak? Karą była śmierć i to okrutna. Więc wymagało to niesamowitej odwagi, żeby pomóc jakiemukolwiek Żydowi. No i takich ludzi było w Polsce całkiem sporo. Dlaczego zatem obok Idy i Pokłosia, które uważam za dobre filmy, zwłaszcza Pokłosie, Ida nie była aż tak dobra, no ale to już jest mój gust. Dlaczego obok tych filmów nie powstają filmy mówiące właśnie o czymś innym, że dzielny Polak ratował Żydów? Dlaczego takich filmów jest tak mało, chociaż byli dzielni Polacy, którzy ratowali Żydów. Powstał nawet film o tym, jak Niemiec ratował Żydów, lista Schindlera. I ten film no, stał się bardzo popularny, no, nawet, że tak powiem, <laughs> wzbogacił turystykę w miejscach, gdzie rzeczywiście Schindler działał. No więc ta polityka wstydu, no czy zawsze jest słuszna, czy zawsze powinniśmy się bić w piersi, czy powinniśmy w kulturze przede wszystkim skupiać się na naszych wadach, a nie powinniśmy też czasem chwalić naszych zalet, naszych bohaterów, naszego bohaterstwa. No. To nie, na tym pytaniu opiera swoją popularność obecnie panujący nam rząd, który, jak wiecie, ja ostro krytykuję z innych przyczyn, chociażby zamachu na prawo w Polsce, na Trybunał Konstytucyjny. No jest to bardzo ważna przyczyna, chociaż dosyć proceduralna, więc nie do końca tak bardzo zrozumiała dla wszystkich, ale zapewniam, że jest to bardzo ważne.
Jak większość parlamentarna po prostu wychodzi poza ramy prawne państwa, po prostu nie przejmuje się tym. No to jest ogólnie niebezpieczne rzeczywiście dla demokracji w Polsce, chociaż póki co mamy oczywiście demokrację, ale możliwość jej zaburzenia czy trwałego jakby usunięcia wielu demokratycznych elementów z polityki naszego kraju, być może wszystkich, od 27 lat nie była tak łatwa, jak jest teraz, właśnie dzięki temu, co robi Kaczyński i jego ekipa. Jest to bardzo niebezpieczne. No ale pytanie, czy w tym, że jest coś takiego jak polityka wstydu, pisowcy nie mają trochę racji? No moim zdaniem mają trochę racji, tak? Że bardzo dziwne jest to, że niejako modą kulturową, modą elit kulturalnych jest kalanie własnego gniazda, że dużo fajniej jest zrobić film pokazujący, jacy to myśmy byli źli, niż o tym, jacy to myśmy byli często bohaterscy. No i jest to dosyć smutne. Powstają też oczywiście filmy, w których pokazuje się szarego człowieka, który w ogóle nie wie, co jest grane i po prostu w tym całym młynku, jakim była na przykład druga wojna światowa, czy jakakolwiek inna wojna, po prostu stara się jakoś, nie wiem, ratować siebie, ratować rodzinę, nie wiem, zbudować związek z kobietą mimo wszystko i wiemy, że takie rzeczy się rzeczywiście zdarzały, że wiele wspaniałych miłości w tak trudnych czasach powstawało i trwało do późnej starości. O ile obydwoje kochankowie, a później małżonkowie przetrwali wojnę, co oczywiście bardzo często się nie zdarzało, no ale takich sytuacji nie wiemy, no bo umarli głosu nie mają. No tym niemniej mamy sytuację, w której albo popularne obrazy pokazują nas w jak najgorszym świetle, albo popularne obrazy pokazują nas jako ludzi zupełnie nieświadomych tego, co się dzieje, w jakimś sensie sympatycznych, ale będących totalnie miotanych jakby tymi wiatrami historii, zupełnie nie wiedzących, co czynią. Oczywiście obie te rzeczy są nieprawdziwe, bo w Polsce nie brakowało bohaterów, nie brakowało ludzi, którzy chcieli dobrze i którzy walczyli o to, żeby było dobrze. I oczywiście nie brakowało ludzi, którzy doskonale wiedzieli, o co walczą, dlaczego się poświęcają i jaki to ma dla nich no, konkretny efekt, tak? Że na przykład się poświęcają, że poświęcają życie, prędzej czy później, że zginą. Tak? Takich ludzi naprawdę było bardzo dużo w Polsce, bo dużo bohaterów, więc dlaczego się o nich nie robi filmów? Dlaczego to nie jest atrakcyjny bohater? No i dlaczego bardziej atrakcyjny jest bohater, który jest zły, <laughs> który pokazuje, jacy to my jesteśmy źli, lub bohater, który jest kompletnie nieświadomy tego, co się z nim dzieje. Nie wiem, że może się zwykłemu człowiekowi łatwiej z nim utożsamić, ale czy naprawdę twórca filmu, czy pisarz zakłada, że każdy czytelnik, czy każdy widz to jest idiota, który kompletnie nie wie, co będzie robił w życiu. Albo nie idiota, no ale osoba totalnie <laughs> jakby pozbawiona celu. Nie musi być głupia, może być bardzo inteligentna, no ale nie można zakładać, że wszyscy ludzie tak mają. Wydaje mi się, że wielu ludzi jednak ma cel i go powoli w życiu osiąga i nie jest to złe stanowisko, warto je wspierać, warto ludzi zachęcać, żeby tak wychowywali dzieci i żeby sami też taki cel obierali i stopniowo do niego dążyli, bo to jest dobre dla kraju, dobre dla nas wszystkich. No i to jest kolejne pytanie. Czy sztuka powinna w jakimś sensie edukować, tak? Czy powinna nas wspierać, czynić nas lepszymi? No i co tutaj jest lepsze? Czy takie ciągłe bicie się w piersi, które w jakimś sensie może uczyć postaw tolerancyjnych, ostrzegać przed tym, że w każdej chwili może się w nas coś przełączyć i <laughs> możemy zacząć zabijać ludzi, nie wiem, być ludobójcami, pracować w jakimś obozie koncentracyjnym czy coś takiego. Jest to, no, ma to pewien aspekt edukacyjny i nie jest to niezgodne z prawdą, ale z drugiej strony, czy sztuka nie powinna wspierać ludzi, którzy walczą o to, co uważają za ważne, za sprawiedliwe, którzy są dzielni, którzy chcą iść do przodu, którzy nie są mazgajami <laughs> biczującymi się czy siedzącymi skuleni, o jakie to życie jest straszne, tylko po prostu idącymi do przodu. No akurat w kinie na przykład amerykańskim, przynajmniej do niedawna, mieliśmy raczej taki trend, ci wszyscy bohaterzy, niekoniecznie superbohaterzy, no ogólnie większość amerykańskich filmów ma jakichś takich wyrazistych bohaterów, których wprost lub nie wprost podziwiamy, którzy wzbudzają w nas podziw. Jeśli ten film jest rzeczywiście dobry, no to wtedy takie postawy chce się naśladować. I w tym momencie pytanie, czy taki film jest zły czy dobry dla kraju, tak? Który wzbudza jakby nawet w naiwny sposób taką inicjatywę, chęć walki o lepsze jutro. Moim zdaniem taki film jest lepszy, taka książka jest lepsza niż bicie się w piersi. Także chciałbym, żeby nasza sztuka była bardziej hollywoodzka, bardziej też bollywoodzka, bo w bollywoodzkich filmach też taki model bohatera, który po prostu jest fajnym człowiekiem, który jest wzorem do naśladowania, też istnieje i jest bardzo ciekawie emocjonalnie budowany, chociaż bardziej wschodnio, <laughs> bardziej po indyjsku. Nie brakuje muzyki i tańca, ale to też jest fajne, tak? To też jest fajne i nie, nawet jeśli jest naiwne, to nie jest to zła naiwność. Czasem nienaiwność, nie wiem, doświadczenie, że ojej, zobaczcie, my tu byliśmy straszni, opowiedzmy o tym dokładnie, nie wiem, jak jakiś quasi-reportaż, nie zawsze jest dobrą sztuką. Oczywiście mamy do czynienia, wiemy, że reżyser jest człowiekiem bardzo świadomym, że jest inteligentny i depresyjny, a nie taki prosty prymityw, który po prostu stwarza jakiegoś Tarzana skaczącego po drzewach i ludzie później przez pokolenia uważają ten film za dzieło kultowe. Tak było.
To tu prymityw, tam wielki intelektualista. No ale być może artysta nie powinien być tylko i wyłącznie człowiekiem, który recenzuje historię, recenzuje sztukę swoich poprzedników, ale powinien być przede wszystkim artystą, czyli w tym momencie wchodzi jakby w grę inny typ inteligencji, właśnie takiej, która doprowadza do tego, że załóżmy taki, przykładowo taki film na przykład jak Tarzan, czy taka seria <laughs> komiksów jak Superman nawet, stała się kultowa. To też jest inteligencja, jak sprawić, żeby taka rzecz stała się kultową. Tego nie tłumaczy tylko i wyłącznie dobra reklama. To jest też pewna umiejętność trafienia w emocje odbiorcy, a sztuka moim zdaniem to przede wszystkim jest matematyka emocji, a nie pisanie artystycznych recenzji dzieł poprzedników i umiejętność biczowania się w malowniczy sposób. Chociaż oczywiście miejsce dla takiej sztuki też jest. Tylko jest jej po prostu czasem za dużo. Tu się zgadzam. U nas w Europie. I jak widzimy dzisiejszą Europę, no postawy, które taka sztuka, bardzo nienaiwna, bardzo dojrzała, prawda, pełna krytycyzmu budzi, no wcale nie są dobre, wcale nie prowadzą Europy naprzód. Tak uważam. No ale ostatnia rzecz. No bo ktoś powie, i słusznie, że bycie samokrytycznym jest czymś bardzo cennym, że bez samokrytycyzmu nie ma racjonalizmu. No ja tutaj mówię z perspektywy jednak racjonalisty, czy kogoś, kto stara się czasem być racjonalnym i <laughs> uważa, że powinien to robić, chociaż jak mu to wychodzi, to wy ocencie. No ale tak, no, krytykujemy na przykład Polaków za to, że też mordowali Żydów podczas II wojny światowej. Za to, że byli rasistami, że byli nietolerancyjni, na przykład w okresie międzywojennym, chociaż były narody, jak wiemy, bardziej nietolerancyjne, inaczej nie byłoby II wojny światowej. No i ktoś się tym zajmuje z pasją, jakiś intelektualista, bardzo często lewicowy, tak? Czuje, że to jest dobre. Tylko pytanie, czy to, że on krytykuje Polaków, pokazuje wady, stara się celowo kalać własne gniazdo, bo uważa, że to jest jego etyczny obowiązek i tutaj bardziej jeszcze irytujący w swoim zadufaniu są intelektualiści zachodnioeuropejscy, a nie nasi. Nasi jeszcze są spoko. Możecie sobie poszperać w sieci i poszukać różnych wypowiedzi. No więc czy to, że intelektualista kala własne gniazdo, oznacza, że on jest samosceptycznym racjonalistą, człowiekiem o wysokiej i dojrzałej moralności? Załóżmy.
Otóż to tego nie oznacza. Czasami, ale nie zawsze. Dlaczego? Bo on po prostu krytykuje pewną grupę społeczną, pewną konkretną grupę społeczną. I często powstaje taka sytuacja, że taki ktoś, kto mówi, że Polacy byli straszni, sam jest Polakiem, wcale nie krytykuje sam siebie. On się czuje lepszy od tych Polaków, którzy go otaczają, od tej dziczy, od tych nacjonalistów, od tych strasznych, bezrefleksyjnych ludzi, którzy nie znają własnej historii. No, czytamy mnóstwo takich komentarzy, czyli biczując jakby swój własny kraj, swój własny naród, swoje własne społeczeństwo. Wolę taki termin, bo przecież naród się trochę zbyt etnicznie kojarzy, a tutaj po prostu społeczeństwo. Ludzi, którzy mają obywatelstwo polskie, niekoniecznie są etnicznie Polakami, chociaż w większości. Tak, no ten człowiek nie jest samokrytyczny. On po prostu czasem buduje swoją pozycję na tle innych poprzez poczucie wyższości. Oczywiście takiego poczucia wyższości absolutnie nie brakuje wśród ludzi, którzy uważają, że sztuka powinna przede wszystkim kalać własne gniazdo. Nie. Oni mają prawo kalać własne gniazdo, oni mają prawo spoglądać na innych z góry, ale sami czują się lepsi. Bardzo często. Jeśli ktoś umie to robić tak, że widzi w sobie to zło, które opisuje, no to wtedy czapka z głowy, wtedy jest dobrze. Ale bardzo rzadko tak bywa.